Nowych Tic Tac Apple Mix. Tic Tac Apple Mix. O smaku słodkiego i kwaśnego jabłka.
Powietrze w kopalni soli jest bogate w minerały i niemal wolne od zanieczyszczeń. Dodatkowo, zachowując taką samą temperaturę i wilgotność, tworzy stabilne warunki klimatyczne. A dobry klimat dla Twoich pieniędzy tworzy Bank Millennium. Otwórz konto trzysta sześćdziesiąt stopni bogate w korzyści i wolne od opłat za konto, kartę, przelewy i wypłaty z bankomatów. Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Najnowsze technologie i zupełnie nowy styl. Nowy Nissan X-Trail. Partner rodzinnych wyzwań. Teraz od dziewięciuset osiemdziesięciu czterech złotych brutto miesięcznie.
Na początku ciężko się ruszyć, ale potem jest coraz łatwiej. Potrzebujesz dodatkowej motywacji? Techniczna koszulka do cross-treningu już za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepach Decathlon i na decathlon kropka p l z dostawą gratis.
Kłujący.
Brawo!
Ostry ból gardła powoduje, że tracisz kontrolę.
Anka, zrób coś z tym!
Potrzebujesz szybkiego rozwiązania. Orofar Max z najsilniejszą dawką substancji zwalczającej wirusy i przeciwbólową lidokainą, która zaczyna działać już w dwie minuty.
Teraz dawaj na maksa!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Orofar Max. Najszybszy w walce z bólem gardła.
Raczej nie ubierasz swojego dziecka połowicznie i nie dajesz mu połowicznych zabawek. Raczej. Kiedy dziecko choruje, też nie działasz połowicznie. Na kaszel wybierasz Fosidal. Wiesz, że kaszel to część problemu. Fosidal zwalcza kaszel, łagodząc stan zapalny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Fosidal leczy kaszel na całego. Teraz Fosidal w nowych opakowaniach i super smakach. Pomarańcza i malina.
Tylko u mnie takie cienkie ciasto. A u mnie ciasto z zakwasem. Ale moja pizza ma chrupiące brzegi. A moja jest pełna pysznych dodatków. A powinno być wszystko razem.
I tak powstała nowa pizza Feliciana, która łączy wszystko co najlepsze. Chrupiące brzegi, pyszne dodatki i cieniutkie ciasto z zakwasem. Taka pizza podobno tylko we Włoszech.
A może nie tylko.
Spróbuj w swoim domu. Feliciana, pizza mrożona od doktora Oetkera. Pizza z włoską historią.
Rezerwuj na T U I kropka P L wakacje z bezpośrednim przelotem samolotem T U I do Dominikany. Ceny już od trzech tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych.
Budzik. Plecak. Śniadanie. Naleśniki. Truskawki. Karawana. Oaza. Kąpiel. Gofry. Wow, truskawki. No da. Babcia. Ciastka. Truskawki. Wszystko dobre, co się kończy truskawkami, a najlepiej takimi z dżemu truskawkowego Łowicz. Łowicz. Samo najlepsze.
Naturalne składniki Hydrominum usuwają nadmiar wody, łagodząc uczucie ciężkości i wrażenie obrzmienia. Dodatkowo wspomagają odchudzanie i redukcję celulitu. Hydrominum.
Trzy sekundy, by pozbyć się odrostów? Wypróbuj Magic Retouch, spray, który spełnił oczekiwania dziewięć na dziesięć wizażanek. Trzy, dwa, jeden i gotowe. Nie możesz uwierzyć? To jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden i gotowe. dziewięćdziesiąt osiem procent wizażanek potwierdza błyskawiczny retusz odrostów. Magic Retouch od L'Oréal Paris.
Kup Kinder Bueno i wygraj. Sześć niezwykłych dni z bliską osobą w Los Angeles i zaproszenie na największą galę filmową, kartę na zakupy lub podwójny voucher do kina. Szczegóły na kinderbueno kropka p l.
Sponsorem programu jest producent chipsów Crunchips.
Siostra Amelia woli nowy duet owocowy. Kisiel soczysta truskawka i kiwi. A ty, jaki duet wolisz? Tylko twoja słodka chwila. Twój duet, twoja chwila.
Jestem Jan. Zarządzanie działem owocowo-warzywnym nie jest łatwe.
Gdzie te warzywa?
A gdzie trzymasz je w domu? W lo? Du?
W lodówce.
W lodówce tak samo robimy tu. Warzywa i owoce są w sekcji chłodzonej. Wiesz gdzie to?
Tak.
Nie w tę stronę. Nie jest łatwo.
Owoce, warzywa i jajka przechowujemy w sekcji chłodzonej w stałej temperaturze ośmiu stopni. Selgros Cash and Carry. Przemyślane zakupy. Świeża i aromatyczna figa z codziennych dostaw tylko osiemdziesiąt dziewięć groszy za sztukę.
Na początku ciężko się ruszyć, ale potem jest coraz łatwiej. Potrzebujesz dodatkowej motywacji? Techniczna koszulka do cross-treningu już za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepach Decathlon i na decathlon kropka p l z dostawą gratis.
Kolejne przeziębienie? Przy pierwszych objawach infekcji weź Groprinosin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Groprinosin pobudza układ odpornościowy do walki z wirusami.
Wysoko.
Tak jak sobie wymarzyliśmy.
Naprawdę mama znalazła to miejsce?
Tak. Naprawdę. Pokazałem mamie oto dom, a ona zrobiła o tak.
Chłopaki, zejdziecie na ziemię?
Wielkie marzenia zasługują na najlepszy adres. Znajdziesz go na otodom kropka p l, twojej stronie z nieruchomościami. Otodom. Adresujemy marzenia.
Kłujący.
Brawo!
Ostry ból gardła powoduje, że tracisz kontrolę.
Anka, zrób coś z tym!
Potrzebujesz szybkiego rozwiązania. Orofar Max z najsilniejszą dawką substancji zwalczającej wirusy i przeciwbólową lidokainą, która zaczyna działać już w dwie minuty.
Teraz dawaj na maksa!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Orofar Max. Najszybszy w walce z bólem gardła.
Kolejny ciężki poranek. O nie, coraz ciężej. Stop. Oddaję się w ręce specjalistów. Dietetyk Naturhaus. Jaka miła i wie, czego mi potrzeba. Plan opracowany. Dieta i naturalna suplementacja. Lżej mi i nawyki też mam inne. A mąż zachwycony. Co tydzień spotkanie z dietetykiem. To bardzo motywujące. Znowu lżej? No i tak to lubię. Naturhaus. Ciesz się zdrowiem, energią i urodą. Już dziś umów się na wizytę z dietetykiem.
Świnki biegną z twoją łapką. Jest pan pewien? Tak, tak. Raciczki.
Bądź bogatszy o nowe doznania. Otwórz konto w mBanku z usługami za zero złotych. mBank.
Oto historia człowieka, który wyruszył w szaloną podróż. Hyundaiem Tucson z pięcioletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Obejrzyj cały film na Hyundai kropka p l. Sprawdź Tucsona i inne modele Hyundai podczas wyprzedaży rocznika.
Dlaczego naturek nasz camembert jest tak bardzo kremowy? To pochodzące z naszych rodzinnych gospodarstw świeże mleko i świeża śmietanka tworzą unikalne połączenie, które zachwyca swoim delikatnym smakiem i przynosi niezwykłą przyjemność jedzenia. Naturek. Naturalnie kremowy. Budzik. Plecak. Śniadanie. Naleśniki. Truskawki. Karawana. Oaza. Kąpiel. Gofry. Wow, truskawki. Nuda.
Babcia. Ciastka? Truskawki! Wszystko dobre, co się kończy truskawkami, a najlepiej takimi z dżemu truskawkowego Łowicz. Łowicz. Samo najlepsze.
Fajna była ta wycieczka. Tropem smaku barszczu białego Winiary. Najpierw były pola ze zbożem, bo ten barszcz robi się z mąki z polskich zbóż. Potem był ogród, bo w tym barszczu są też polski czosnek, cebula, majeranek. A w domu był, pewnie już wiecie co, barszcz biały Winiary. Z jajkiem sadzonym to specjalność naszej mamy. Mogłabym go jeść codziennie.
Z dobrymi składnikami dobry barszcz biały Winiary.
Coraz częściej mam zmęczone oczy i wrażenie, że widzę trochę gorzej. Dlatego wybrałam suplement diety Super Optic, bo zawiera naturalną luteinę Flora Glow i piętnaście innych składników, w tym kwasy D H A, które przyczyniają się do utrzymania prawidłowego widzenia. Super Optic, bo liczy się jakość.
Arbuz, arbuz, arbuz. Wygrał smak arbuzowy. Jak ci z tym? Rzeźko. Zakład to zakład.
Spróbuj nowej Mirindy. Teraz o orzeźwiającym smaku arbuzowym.
Mamom, ekspertkom od spraw zdrowia zadaliśmy pytanie. Jaki powinien być idealny lek na gorączkę dla dziecka?
Tylko na gorączkę? Musi leczyć nie tylko gorączkę, bo ta zazwyczaj idzie w parze z innymi objawami.
A co pani sądzi o ibufenie dla dzieci Forte?
To dla mnie lek idealny. Działa przeciwgorączkowo, przeciwbólowo i przeciwzapalnie.
Ibufen dla dzieci Forte działa przeciwgorączkowo już w ciągu piętnastu minut.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kontynuacja kultowych trzystu.
Leonidas i jego trzystu śmiałków poległo. Ofiara Spartan będzie czymś, co nas zjednoczy. To wiatr poświęcenia, powiew swobody, wicher zemsty. Wojna. Teraz już nikt nas nie pokona. Będziesz królem Bogiem.
Premiera T V N.
Dziś będzie nam dane stać się bohaterami opowieści, która przetrwa tysiąc lat.
trzystu. Początek Imperium. W niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć.
Vítejte v městečku Žatec. Mówią, že tu roste nejlepší chmel na světě. U nás má velepokoleňovou tradici. Rodina Havelků prekazuje jo z otca na syna i ještě dál. Hečko zawsze sadí chmel tam, kde jeho dziadek.
Milan uważnie pilnuje sześćset pięćdziesięcioletniego dziedzictwa upraw. Díky tomu žatecký chmel nezměněně nadaje pivu český smak. Žatecký, nejlepší chmel, výborné pivo.
Każda skóra traci wodę, dlatego Mixa stworzyła Hialurogel, krem intensywnie nawilżający, zawierający kwas hialuronowy zdolny wiązać tysiąc razy więcej wody niż sam waży. Twoja skóra będzie nawilżona przez dwadzieścia cztery godziny. Mixa.
Coraz częściej mam zmęczone oczy i wrażenie, że widzę trochę gorzej. Dlatego wybrałam suplement diety Super Optic, bo zawiera naturalną luteinę Flora Glow i piętnaście innych składników, w tym kwasy D H A, które przyczyniają się do utrzymania prawidłowego widzenia. Super Optic, bo liczy się jakość.
Na początku ciężko się ruszyć, ale potem jest coraz łatwiej. Potrzebujesz dodatkowej motywacji? Techniczna koszulka do cross-treningu już za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepach Decathlon i na decathlon kropka p l z dostawą gratis.
Suchy, uporczywy kaszel nie pozwala spać i budzi cały dom. Dexapico działa aż do ośmiu godzin i pozwala przespać całą noc. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
L'Oréal Paris prezentuje nowa matowa szminka Color Riche Matte. Matte Addiction. Intensywne nawilżenie i intensywny kolor. Podbij świat z Color Riche Matte. dwanaście pożądanych odcieni od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Arbuz, arbuz, arbuz. Wygrał smak arbuzowy. Jak ci z tym? Rzeźko. Zakład to zakład.
Spróbuj nowej Mirindy. Teraz o orzeźwiającym smaku arbuzowym.
Wiecie, że barszcz biały winiary robi się z mąki z polskich zbóż? Że są w nim też cebula, polski czosnek, majeranek. Moje dzieci najbardziej go lubią z jajkiem sadzonym. Z dobrymi składnikami dobry barszcz biały winiary. Chcesz, żeby twój pies był zawsze pełen witalności? Wybierz Friskies, bo da mu wszystko, czego potrzebuje, by miał błysk w oku, lśniącą sierść i zdrowe trawienie. Trzy oznaki witalności, które możesz zobaczyć. Friskies, Purina. Wypróbuj też mokrą karmę w saszetkach od Friskies. Smaczny i pożywny posiłek dla psa pełnego witalności. Friskies, teraz w saszetkach.
Here's a new one and it's hot.
When I was just a young one,
Poznaj kolekcję Born to Be. Chwytaj okazję. Korzystaj z darmowej dostawy i zwrotów. w w w kropka born to be kropka p l. Wejdź po styl.
Na mokry kaszel biorę Deflegmin. Wystarczy jedna kapsułka dziennie i nie muszę pamiętać o kolejnych dawkach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Druga edycja loterii Almette. W pierwszej pani Agnieszka wygrała dom. Teraz twoja kolej. Kup opakowanie promocyjne, zarejestruj kod z wieczka i wygraj dom w górach. Oraz codziennie siedem razy po tysiąc złotych. Spełnij marzenia z Almette.
Egzema. Oprócz swędzenia i zaczerwienienia powoduje ciągły stres. Pozbądź się jej. Bez sterydów. Potwierdzona klinicznie formuła Bepanthen Sensiderm uspokoi Twoją skórę i Ciebie. Bepanthen Sensiderm ukoi Twoją egzemę.
Nowa Cheeza. Tak pyszna, że znika w mgnieniu oka. Na szczęście w K F C możesz cieszyć się nią na okrągło. Tylko teraz w K F C.
Są duże i są małe. Takie, od których serce rośnie. Takie, które same rosną. Bywają słodkie, słodko-gorzkie, nieuniknione, niezastąpione. Takie, jakich świat nie widział. Nie pytają, czy jesteśmy na nie gotowi, ale gdy przychodzą, jesteśmy. Życie to zmiany, zrób na nie miejsce. IKEA, niech żyje dom.
Superbohaterowie wracają. Matka Natura, Hortex oraz Marian Zając wybrali najdorodniejsze jabłka i prosto z nich wytłoczyli coś absolutnie pysznego. Twórcy kultowego rabarbaru prezentują soki tłoczone Hortex, jabłko pełne miąższu, porzeczkę, jakiej nie znaliście i mango. Soki tłoczone Hortex. Pasję mamy w naturze.
Potrzebujesz leku uspokajającego? Wybierz Ekstraspazminę. Ekstraspazmina to lek, a nie suplement diety. Każdy farmaceuta wyjaśni Ci różnicę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy demakijaż i oczyszczanie mogą być skuteczne i delikatne? Wybierz płyn micelarny trzy w jednym od Garniera. Formuła micelarna przyciąga zanieczyszczenia jak magnes, usuwa makijaż, oczyszcza i koi podrażnienia. Testowany dermatologicznie. Płyn micelarny trzy w jednym. Garnier kropka p l.
Sponsorem programu jest producent chipsów Crunchips.
Zobacz, co oferuje Ci B A S F, kiedy tworzysz, bawisz się, łączysz się, dzielisz się, chronisz.
Żywisz i uczysz się. Możesz nas nie zauważyć, ale nasze rozwiązania pomagają Ci najlepiej wykorzystać każdy dzień. B A S F. We create chemistry.
Mój ból głowy jest dużo większy.
Nie da się zmierzyć bólu.
Niestety bóle mają to do siebie, że jak się człowieka przyczepią, to nie chcą odpuścić. Metafen jest dla mnie odkryciem.
Metafen to opatentowane połączenie dwóch specjalnie dobranych dawek leków. Metafen szanuje Twój organizm. Zwalcza ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Kupując Metafen w dużym opakowaniu oszczędzasz ponad trzydzieści procent.
Czy chciałaby Pani spróbować doskonałej telewizji, internetu i telefonu?
A jak się nie spodoba, to zrezygnować? Hmm?
Chcę to ciastko.
Z ciastkiem tak się nie da. Za to w N C Plus można spróbować, a jak się nie spodoba, zwrócić do końca miesiąca. Bez problemu.
A jak się Państwu spodoba, to korzystacie z nowoczesnej telewizji, internetu i telefonu do trzech miesięcy bez opłat.
Wypróbuj N C Plus teraz i oddaj, jeśli nie będziesz zadowolony, a jeśli Ci się spodoba, korzystaj bez opłat nawet do trzech miesięcy.
Dania z torebki to sama chemia, pomyślicie. Sprawdzamy? Winiary. Nowe pomysły na... Mmm, czuję pomidory, czosnek i bazylię. Jest natka, jest tymianek, cebula, czyli wszystkie przyprawy i zioła, które znam ze swojej kuchni. Mm. No, dokładnie. I żadnych E. Winiary. Nowe pomysły na mięsa w sosie. Ja to kupuję. Anna Nowak-Ibisz.
Kłujący.
Brawo!
Ostry ból gardła powoduje, że tracisz kontrolę.
Anka, zrób coś z tym!
Potrzebujesz szybkiego rozwiązania. Orofar Max z najsilniejszą dawką substancji zwalczającej wirusy i przeciwbólową lidokainą, która zaczyna działać już w dwie minuty.
Teraz dawaj na maksa!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Orofar Max. Najszybszy w walce z bólem gardła.
Świnki biegną z twoją łapką. Jest pan pewien? Tak, tak. Raciczki.
Bądź bogatszy o nowe doznania. Otwórz konto w mBanku z usługami za zero złotych. mBank.
Piękniejsza jesienią z drogerią Super-Pharm. Teraz serum przyspieszające wzrost rzęs Long for Lashes tylko czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a wszystkie specjalistyczne olejki BioOil na blizny i rozstępy aż trzydzieści procent taniej. Super-Pharm. Recepta na piękno, recepta na zdrowie.
I'm in the middle of the center. I be jumping jars when I enter. Running on the post with no contender. Living like a sinner. You can be a star and a winner, even if they had more paper than a printer.
Nowa Kia Stonic. Wrażeń nigdy dość.
Arbuz, arbuz, arbuz. Wygrał smak arbuzowy. Jak ci z tym? Rzeźko. Zakład to zakład.
Spróbuj nowej Mirindy. Teraz o orzeźwiającym smaku arbuzowym.
F and F. Nowa kolekcja modowa w Tesco.
Mam to coś. Coś, co naprawdę rusza. Coś, co przyspieszy bieg wydarzeń. Coś wyjątkowego dla każdego. I wyjątkowo dla mnie. Coś sportowego. Super telewizja z pakietem sportowym i szybki internet. Tylko za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Vectra. Dla każdego coś. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Od czwartku oferta z żółtej gazetki. Polska wieprzowina, szynka rzeźnik, czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt pięć za jeden kilogram. A mleko U H T Łowicz, złoty siedemdziesiąt cztery za jeden litr przy zakupie sześciu opakowań. Bo w Lidlu jeszcze więcej super okazji, zawsze dwa razy w tygodniu.
Czy demakijaż i oczyszczanie mogą być skuteczne i delikatne? Wybierz płyn micelarny trzy w jednym od Garniera. Formuła micelarna przyciąga zanieczyszczenia jak magnes, usuwa makijaż, oczyszcza i koi podrażnienia. Testowany dermatologicznie. Płyn micelarny trzy w jednym. Garnier kropka p l.
Filmowe wydarzenie jesieni.
Wojna.
Premiera T V N.
Co za dzień.
Tom Hardy, Charlize Theron. Mad Max na drodze gniewu. W piątek o dwudziestej.
Odkryj miłość w wersji mini. Słodką jak mini babeczki. dwadzieścia cztery. Kolorowe. Urocze. Z mnóstwem kropelek czekolady. Aż trudno wybrać tę jedyną. Mini babeczki doktora Oetkera. Przez mini babeczki do serca.
Jest komin, jest dym, jest Crunchips, jest impreza. Jest Crunchips, jest hip-hop, jest kura, jest hot wings, Crunchips, jest impreza. Jest promo, jest hajs, jest Crunchips, jest impreza. Jest hajs, jest bal, jest Crunchips, jest impreza. Jest Crunchips, jest impreza.
Na początku ciężko się ruszyć, ale potem jest coraz łatwiej. Potrzebujesz dodatkowej motywacji? Techniczna koszulka do cross-treningu już za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepach Decathlon i na decathlon kropka p l z dostawą gratis.
Kolejne przeziębienie? Przy pierwszych objawach infekcji weź Groprinosin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Groprinosin pobudza układ odpornościowy do walki z wirusami.
Coś w nie wierzę.
Weź Scorbolamid Extra. Zwalcza ból i gorączkę, ale też wzmacnia odporność, bo ma ekstra dawkę rutozydu, cynku i witaminy C.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Egzema. Oprócz swędzenia i zaczerwienienia powoduje ciągły stres. Pozbądź się jej. Bez sterydów. Potwierdzona klinicznie formuła Bepanthen Sensiderm uspokoi Twoją skórę i Ciebie. Bepanthen Sensiderm ukoi Twoją egzemę.
Jestem osobą pełną energii. Ostatni weekend spędziłam na rowerze. Co przyniosłam do domu? Bach. Plamy z błota. No to działamy. Vanish Gold mieszam, namaczam dres, wsypuję miarkę i bach. Plamy nie ma.
Dzisiaj gram ważny mecz. Wszyscy jadą mi kibicować. Chociaż pada, a tata jakiś niewyraźny. No ale mama mówi, że mamy najlepszą obronę.
Rutinoscorbin wzmacnia obronę w sezonie przeziębieniowym. Dlatego stosuj go profilaktycznie i przy pierwszych objawach przeziębienia.
Nawet mój kumpel zagra, a niedawno był chory.
A po chorobie Rutinoscorbin wspiera, aby więcej nie chorować. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bilety już od trzydziestu dziewięciu złotych. Przekonaj się, dlaczego coraz więcej osób wybiera linię lotniczą numer jeden w Polsce. Ryanair. Tanie loty to proste. Na mokry kaszel biorę Deflegmin. Wystarczy jedna kapsułka dziennie i nie muszę pamiętać o kolejnych dawkach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Superbohaterowie wracają. Matka Natura, Hortex oraz Marian Zając wybrali najdorodniejsze jabłka i prosto z nich wytłoczyli coś absolutnie pysznego. Twórcy kultowego rabarbaru prezentują soki tłoczone Hortex, jabłko pełne miąższu, porzeczkę jakiej nie znaliście i mango. Soki tłoczone Hortex. Pasję mamy w naturze.
Rezerwuj na T U I kropka P L wakacje z bezpośrednim przelotem samolotem T U I do Dominikany. Ceny już od trzech tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych.
Here's a new one and it's hot.
Poznaj kolekcję Born to Be. Chwytaj okazję. Korzystaj z darmowej dostawy i zwrotów. w w w kropka born to be kropka p l. Wejdź po styl.
F and F. Nowa kolekcja modowa w Tesco.
Wiecie, że barszcz biały winiary robi się z mąki z polskich zbóż? Że są w nim też cebula, polski czosnek, majeranek. Moje dzieci najbardziej go lubią z jajkiem sadzonym. Z dobrymi składnikami dobry barszcz biały winiary.
Budzik. Plecak. Śniadanie. Naleśniki. Truskawki. Karawana. Oaza. Kąpiel. Gofry. Wow, truskawki. No tak. Babcia. Ciastka. Truskawki. Wszystko dobre, co się kończy truskawkami, a najlepiej takimi z dżemu truskawkowego Łowicz. Łowicz. Samo najlepsze.
Sponsorem programu jest producent chipsów Crunchips.